Bo co postanowiłam zrobić po zrzuceniu 10 kg? Postanowiłam zwariować. Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Paulina i witam się z Wami ponownie na moim kanale. Bardzo mi miło, że jesteście tutaj z powrotem. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o tym, jak to się stało, że schudłam 20 kg. Jeżeli nie widzieliście jeszcze filmu o początkach mojego odchudzania, to podlinkuję go Wam tutaj oraz w opisie, jeżeli będziecie chcieli sobie obejrzeć go później. Ja ogólnie schudłam 50 kg, ale wiadomo, 50 kg no to trzeba było podzielić na takie etapy. I kolejnym etapem było to, że schudłam 20 kg. Moja najwyższa waga to było 130 kg. 126 kg to była najwyższa taka zarejestrowana przeze mnie waga, ale to była waga po przynajmniej tam kilku tygodniach odchudzania, więc myślę, że 130 kg ważyłam jak nic. Mam 170 cm wzrostu i miałam otyłość trzeciego stopnia. Można by było sobie pomyśleć, że skoro utrata tych 10 kg poszła mi tak super gładko i tak super fajnie, to że kolejne 10 kg będzie tak samo przyjemne i bezbolesne. Nic bardziej mylnego, bo co postanowiłam zrobić po zrzuceniu 10 kg? Postanowiłam zwariować. Po prostu zwariować. I powiem Wam tak, stare nawyki bardzo ciężko jest zmienić. A moje nawyki były takie, że ja z restrykcji, z bardzo restrykcyjnych diet wpadałam w obżarstwo. I teraz przypomnijmy sobie, jak to było przy tych 10 kg. Czy ja wtedy stosowałam restrykcje? Nie. Pewnie powinnam teraz mieć napad obżarstwa. Zdarzyło się coś innego. Weszłam w restrykcję i zrobiłam to głupio. Zajarana schudnięciem tych 10 kg stwierdziłam, o Boże, Boże, jak super, jak fajnie schudłam 10 kg, no to teraz jestem taka szczęśliwa, ale chcę pociągnąć to dalej, chcę jeszcze mniej ważyć, chcę schudnąć, chcę wyjść z otyłości. Co jest takie niskokaloryczne? Co ja mogłabym jeść, co jest takie niskokaloryczne? Wiem, słoiczki dla bobasów. Paulina weszła na dietę słoiczkową i było to głupie. A dlaczego? A dlatego, że nie miałam siły w ogóle ani pracować, ani żyć, ani robić czegokolwiek. I te słoiczki jadłam, no nie wiem, no nie chcę Was okłamać, może ze 2 tygodnie. To była makabra, to była męczarnia, to było niewarte ani grosza. Po pierwsze, te słoiczki są bardzo drogie. Po drugie, one mają bardzo mało kalorii. Po trzecie, one są beznadziejnie zbilansowane, to są praktycznie same węglowodany i to takie bardzo szybko przyswajalne. Ryż, marchewka gotowana, no nie, jakby powiedzmy sobie szczerze, dorosły człowiek potrzebuje zbilansowanej diety, bogatej w białko, bogatej w tłuszcze, bogatej w dobre jakościowo węglowodany, a nie słoiczków dla czteromiesięcznych dzieci. No ale Paulina do najmądrzejszych osób nie należy i nie należała i tak zadecydowała. No i skończyło się to tym, że mój organizm po prostu się zatrzymał. Ja nie miałam w ogóle siły, a przypominam Wam, że ja pracowałam w stajni w 30-stopniowym ukropie I naprawdę fizycznie to była niezła tyrka, szczególnie dla osoby, która miała otyłość. Mój organizm zrobił stop, tryb oszczędzanie energii, zwalniamy do minimum. I efekt tego był taki, że ja już miałam otyłość, więc nie należałam do bardzo aktywnych osób, po prostu zaczynałam siadać, gdzie tylko mogłam. Zaczynałam leżeć na kanapie, jak tylko miałam wolniejszą chwilę. Jak była jakaś belka siana w stajni, to ja po prostu leżałam na tym sianie i miałam nadzieję, że już się ten dzień skończy, że ja pojadę do domu i będę mogła leżeć na łóżku. Jak tylko prowadziłam trening i było krzesło jakieś, to po prostu siedziałam na tym krześle. Ja nie miałam siły na nic i to było beznadziejne. To już nie było fajne i to nie było przyjemne. I to nie miało nic wspólnego z tym, jak wyglądało te pierwsze 10 kg, kiedy ja po prostu fajnie funkcjonowałam. Stare nawyki nie tak łatwo zmienić, a ja byłam przyzwyczajona do tego, że muszę przechodzić na restrykcyjne diety. Ja tak działałam latami i zajarana tymi 10 kilogramami po prostu uznałam, że to jest dobry moment, żeby przejść z powrotem na restrykcyjną dietę. No nie, no to był najgorszy pomysł, to był po prostu najgorszy pomysł. To, co się wydarzyło, to się nazywa adaptacja metaboliczna. Dzieje się tak wtedy, kiedy dostarczamy naszemu organizmowi absolutnie za mało energii do funkcjonowania. Nasz organizm włącza tryb oszczędzania i nie polega to na tym, że nagle, nie wiem, jakoś magicznie psuje nam się metabolizm. Polega to na tym, że my zwalniamy. Nasza aktywność taka nietreningowa, czyli na przykład gestykulacja, ruszanie nóżką, chodzenie tutaj, krzątanie się, po prostu się wyłącza. I tak jak Wam mówię, ja mimo że było piękne lato, ja po prostu jak mogłam, to siedziałam. Ja wracałam do domu po pracy, ja się kładłam do łóżka i ja nic nie chciałam robić. Zero. Zero aktywności. Jakieś, nie wiem, wyjście z psem na spacer? Nie. Zrobienie czegokolwiek? Nie. Ja po prostu byłam styrana. Więc no serdecznie nie polecam Wam takich decyzji, bo to na dłuższą metę nie przyniosło nic dobrego. I dobra, możecie teraz zapytać, no okej, okej, ale to co? To nie schudłaś w tym czasie? Pewnie schudłam, ale było to okupione po prostu cierpieniem. I to takim realnym, fizycznym cierpieniem. Ja się źle czułam, bolała mnie głowa, miałam problemy takie gastryczne, no bo przepraszam Was bardzo, ale słoiczki, no to nie jest normalny pokarm, tylko to jest jakaś przemielona papka. A do tego nie miałam siły na normalne życie i funkcjonowanie. Koniec końców otrząsnęłam się z tego i stwierdziłam, no dobra, to chyba jednak głupi był pomysł. Spróbujmy wrócić do tego, co było wcześniej, w sensie do tych 10 kg, co schudłam, do tej metody, czyli właśnie taki intermittent fasting, post przerywany, śniadanie po prostu opóźnione o kilka godzin, normalne jedzenie, bez jakichś restrykcji, bez narzucania sobie, że nie wolno mi tego czy tamtego. Po prostu wróćmy do tego, co dawało dobre efekty i zobaczmy, co będzie dalej. No i powiem Wam tak, wróciłam do tego funkcjonowania.
No i oczywiście waga się zatrzymała, tak? No bo tak to wygląda, że jeżeli mamy takie pomysły mądre, a raczej głupie, żeby na przykład wejść na bardzo niską kalorykę, no to później ta waga nam się zatrzyma. Ale ja stwierdziłam, dobra, nie będę tutaj panikowała, powolutku, spokojniutko, powiedzmy 2 tygodnie nie będę się ważyła, zobaczymy, co będzie później. No i waga zaczęła fajnie znowu spadać. Ja weszłam z powrotem na ten post przerywany, taki intuicyjny. To nie było absolutnie nic zaplanowanego na zasadzie, och, z zegarkiem w ręku już patrzę, czy mogę zjeść, czy nie mogę zjeść. To było bardzo intuicyjne. Ja po prostu starałam się wejść w ten tryb dnia, jaki tam stajnia nam narzucała. To tak naprawdę no, bardzo, bardzo mi się sprawdzało. To nie był jeszcze okres, kiedy ja bardzo mocno zwracałam uwagę na makroskładniki. Ja po prostu, zachowując te zasady postu przerywanego, jadłam tak naprawdę wszystkie rzeczy, jakie były. Oczywiście starałam się jeść więcej warzyw, więcej owoców, ale nie było to na tej zasadzie, że ja siedziałam i rozpisywałam sobie, co danego dnia mam zjeść. Połączenie cierpliwości, postu przerywanego z aktywnością fizyczną typu po prostu aktywny dzień, bo ja cały dzień praktycznie chodziłam na nogach, do tego czas spowodowały, że mi te 20 kg również spadło. Ale przyznam szczerze, że te 20 kg no to było taki, wiecie, taki delikatny roller coaster. No bo odezwały się dawne nawyki, odezwały się dawne mądre sposoby, które tak naprawdę no, były po prostu debilne. Przepraszam za słowo, ale tak było. Więc jak sami widzicie, to nie jest tak, że ja któregoś dnia obudziłam się z jakimś super doświadczeniem, super wiedzą i po prostu poszło jak po maśle. Nie, ja popełniałam błędy i to był właśnie jeden z tych błędów. Teraz z perspektywy czasu no, nie żałuję tego jakoś bardzo. Weszłam z powrotem na te dobre tory, na te, nazwijmy to, normalne tory, zwykłe, proste, bez żadnych udziwnień, bez żadnych fanaberii, ale no, był to niewątpliwie błąd i tak naprawdę myślę, że gdybym nie popełniła tego błędu, no to byłoby mi łatwiej. No ale człowiek uczy się na swoich błędach, niestety na swoich uczy się najlepiej, nie na cudzych. Powiem Wam jeszcze jedną ciekawą rzecz. Te dziesiątki, one koniec końców, jak ja na przykład czekałam, już było 9,5 kg zrzucone, no to na tą dziesiątkę to ja czekałam strasznie długo. Mega długo, po prostu jakby nie wiem, czy organizm <laughs> ma jakiś system metryczny, że jest w stanie, że tak powiem, liczyć dziesiątkami, no wątpię, ale rzeczywiście na te takie progi, no to musiałam troszeczkę poczekać. Na etapie zrzucenia tych 20 kg tak naprawdę prócz tych moich błędów, no to nie zmieniło się za dużo. Ja nadal pracowałam w stajni, więc moja aktywność była znacznie większa niż ta wcześniej, bo wiadomo, jak ważyłam 130 kg w pandemii, no to po prostu leżałam na kanapie i No powiem wprost, no zawiązywało mi się sadełko przez cały czas, więc moja aktywność była mniej więcej podobna. Ja pracowałam w stajni, pracowałam przy obozie jeździeckim, prowadziłam treningi, no i powiedzmy spacerowałam z psami, nie chodziłam na siłownię, nie chodziłam na basen, nie chodziłam na żadne zorganizowane zajęcia fizyczne. Moja dieta polegała na tym, że jadłam wszystko, jadłam w deficycie kalorycznym oczywiście, no bo żeby schudnąć, musimy być w deficycie kalorycznym i jadłam w węższym oknie żywieniowym, powiedzmy od godziny na przykład 12 do 19, 20, tak mniej więcej to wyglądało. Jadłam po prostu w stajni, posiłki razem z dzieciakami, no i później po powrocie do domu jadłam kolację. Teraz z perspektywy czasu mogę powiedzieć, że za to odchudzanie tak naprawdę odpowiedzialna jest przede wszystkim cierpliwość i danie sobie czasu, dlatego że nic się w sekundę nie zmieni, nic się nie zmieni w 5 minut ani w tydzień. Ja też popełniałam ten błąd, że na przykład ważyłam się rano i wieczorem i oczekiwałam jakichś efektów. Bardzo często było tak, że wieczorem ważyłam więcej niż rano. A mi się wydawało, no jak to, przecież po całym dniu, jak ja tutaj chodzę, latam i w ogóle, to ja powinnam ważyć mniej. No, nie jest tak. Naprawdę trzeba do tego podejść na spokojnie, trzeba do tego podejść stopniowo, nie spieszyć się, dlatego że pośpiech generuje takie rzeczy, jak ja zrobiłam, bo wiecie, ja weszłam na tą dietę słoiczkową, dlatego że mi się spieszyło po prostu. Ja chciałam przyspieszyć ten proces. Koniec końców, gdyby nie to, że udało mi się później z powrotem wrócić na te dobre tory, to pewnie rzuciłabym tą dietę w cholerę i nie wróciła do tego funkcjonowania, które tak naprawdę było dla mnie najlepsze. Tutaj jakby trzeba wychillować, naprawdę trzeba wychillować, trzeba dać sobie czas, nic się nie zrobi w sekundę i narzucanie sobie jakichś konkretnych dat, że muszę schudnąć 10 kg do, nie wiem, 15 sierpnia, no może się uda, a może się nie uda. No, to wszystko jest bardzo indywidualne. Koniec końców udało mi się zrzucić te 20 kg. Byłam bardzo, bardzo z siebie zadowolona i to był taki przełom, bo kolejne 10 kg no już troszeczkę wyglądało inaczej, ale o tym opowiem Wam w następnym filmie z tej serii. W komentarzach koniecznie napiszcie mi, jak tam po Waszej majówce, czy były kiełbaski jedzone, czy były robione grille. U mnie jest piękna pogoda w majówkę i kiełbaska wjechała, ale jest mega zimno. Także takiego grilla, no to nie było niestety. Chociaż strasznie żałuję. Ale zrobiłam sobie kiełbaski, wiecie, w airfryerze. Jeżeli macie ochotę podglądać, co ja jadam i na przykład poznać różne moje przepisy, zapraszam Was na Instagrama, tam wrzucam jedzenie w rolki, w relacje, możecie sobie podejrzeć, co ja jadam. Na TikToka również Was zapraszam, czemu nie? Jeżeli macie ochotę obejrzeć takie króciutkie filmiki, no to jak najbardziej. Bardzo dziękuję Wam za to, że jesteście tutaj na moim kanale. Jeżeli są tu osoby, które jeszcze nie subskrybują tego kanału, to zachęcam do kliknięcia w guzik subskrybuj, wtedy będziecie na bieżąco z moimi filmami, a mam w planach ich, oj, troszeczkę. Widzimy się następnym razem, trzymajcie się cieplutko.